Stosunek powierzchni do objętości. Jeśli wielkość komórki lub na przykład figury geometrycznej, jaką jest sześcian, rośnie, to wzrost jej objętości będzie proporcjonalnie szybszy niż wzrost pola powierzchni. To znaczy, że objętość, czyli V, rośnie szybciej niż pole powierzchni, czyli P. Powierzchnia P jest proporcjonalna do kwadratu funkcji liniowej. Objętość V jest proporcjonalna do sześcianu funkcji liniowej. Mniejszy obiekt ma większy stosunek P do V, czyli powierzchni do objętości. Czyli P do V małego obiektu jest większe niż P do V dużego obiektu. Dlaczego jest to aż tak istotne? Odpowiednio duży stosunek P do V jest ważny, zwłaszcza u komórek, które wymieniają dużo materii z otoczeniem, na przykład komórki jelit. Na powierzchni tych komórek występują mikrokosmki, które dodatkowo zwiększają pole powierzchni komórki. Aby wykazać, że objętość rośnie szybciej niż pole powierzchni, wykonam odpowiednie obliczenia, posługując się polem powierzchni i objętością sześcianów. Całkowite pole powierzchni P jest to suma pól powierzchni wszystkich boków kostek sześcianu razy liczba tych kostek. Czyli mamy pole każdej ściany sześcianu, sześcian, sześć ścian, czyli sześcian ma sześć ścian, które są kwadratami, czyli pole każdego kwadratu, każdej tej ściany równa się A razy A. I ponieważ sześcian ma sześć ścian, sześć kwadratów, to będzie A razy A razy sześć i to jest pole powierzchni całego pojedynczego sześcianu. Natomiast pole powierzchni wszystkich sześcianów jest to pole powierzchni pojedynczego sześcianu razy ilość tych komórek, czyli ilość naszych sześcianów. Całkowita objętość V jest to suma objętości każdej kostki razy liczba kostek, przy czym objętość każdego sześcianu równa się pole podstawy razy wysokość. Sześcian jest to figura geometryczna, która ma sześć takich samych ścian, czyli ścian w postaci kwadratów, więc pole podstawy będzie polem powierzchni kwadratu, czyli A razy A. Natomiast wysokość w przypadku sześcianu również jest równa A. Zatem objętość pojedynczego sześcianu będzie równa A razy A razy A, czyli A do potęgi trzeciej. Analogicznie jak w liczeniu całkowitego pola powierzchni, całkowita objętość V będzie równa objętości pojedynczego sześcianu razy liczbie tych sześcianów. Teraz obliczę dla trzech przykładowych figur całkowite pola powierzchni, całkowitą objętość oraz stosunek powierzchni do objętości. Pierwsza figura jest to sześcian o wymiarach jeden na jeden na jeden. Całkowite pole powierzchni równa się sześć, ponieważ w przypadku pojedynczego sześcianu pole powierzchni całkowite równa się sześć razy pole ścian, ponieważ sześcian ma sześć ścian, a pole każdego kwadratu o wymiarach jeden na jeden równa się jedną jednostkę kwadratową, więc tutaj jeden razy sześć równa się sześć jednostek kwadratowych.
Objętość tego sześcianu będzie równa jeden razy jeden razy jeden, czyli będzie ona równa jeden. Czyli zauważ, że pole powierzchni jest sześciokrotnie większe od objętości. Objętość jest równa pole podstawy razy wysokość i tutaj zawsze mamy jedynki, więc objętość równa się jedną jednostkę sześcienną. I stosunek powierzchni do objętości, czyli P do V, to jest sześć do jednego, równa się sześć. Druga figura jest to sześcian o boku pięć na pięć na pięć. Teraz całkowite pole powierzchni tego sześcianu jest to pole wszystkich jego ścian, czyli pole wszystkich kwadratów, to jest pięć na pięć razy sześć. Czyli pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć razy sześć to jest sto pięćdziesiąt jednostek kwadratowych. Objętość tego sześcianu równa jest sto dwadzieścia pięć, dlatego że objętość równa się pole podstawy razy wysokość, a ponieważ tutaj wszystkie boki są równe, to mamy pięć razy pięć, czyli dwadzieścia pięć razy pięć, to jest sto dwadzieścia pięć. I stosunek powierzchni do objętości P do V to jest sto pięćdziesiąt do stu dwudziestu pięciu równa się jeden przecinek dwa. Figura trzecia jest to skupisko sześcianów o wymiarach jeden na jeden na jeden i to skupisko ma wymiary pięć na pięć na pięć. Czyli tak jakbyśmy mieli te małe sześciany, które ułożymy w taki sposób, aby zapełniły całą przestrzeń tego sześcianu. I teraz zobacz różnicę między tym sześcianem o wymiarach pięć na pięć, a tym skupiskiem małych sześcianów, skupiskiem o wymiarach pięć na pięć, ale składającym się z iluś małych sześcianów. Całkowite pole powierzchni P równa się tutaj aż siedemset pięćdziesiąt. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj pole powierzchni każdego tego małego sześcianu, czyli jeden razy jeden razy sześć, tak jak tutaj. I tych małych sześcianów mamy sto dwadzieścia pięć, czyli jeden razy jeden razy sześć to jest sześć, razy sto dwadzieścia pięć mamy siedemset pięćdziesiąt. Całkowita objętość tej figury jest to suma objętości wszystkich tych małych sześcianów, czyli jak tutaj mieliśmy objętość równą jeden, to mamy tutaj objętość równą sto dwadzieścia pięć, ponieważ tych małych sześcianów o wymiarach jeden na jeden na jeden jest aż sto dwadzieścia pięć. Teraz stosunek powierzchni do objętości, czyli siedemset pięćdziesiąt przez sto dwadzieścia pięć to jest sześć. Zwróć uwagę na to w przypadku drugiej i trzeciej figury, że mamy tak naprawdę dwie figury, które mają taką samą objętość. W przypadku pierwszym mamy sześcian, którego krawędź wynosi pięć jednostek. W przypadku drugim mamy przestrzeń, która też wynosi pięć jednostek. Natomiast w skład tej przestrzeni wchodzi sto dwadzieścia pięć małych sześcianów o krawędzi jeden.
Zatem w przypadku tej samej objętości, równej sto dwadzieścia pięć jednostek sześciennych, w przypadku tej figury i tej, mamy różne całkowite pole powierzchni, ponieważ w przypadku mniejszego rozdrobnienia tej figury, czyli figury pojedynczej, gdzie jest krawędź pięć jednostek, mamy zaledwie pole sto pięćdziesiąt jednostek kwadratowych, natomiast w przypadku takiego podzielenia na małe sześciany mamy pole aż pięciokrotnie większe, czyli to pole wynosi siedemset pięćdziesiąt jednostek kwadratowych. Dlaczego stosunek pola powierzchni do objętości jest tak ważny? Ponieważ jeżeli mamy większe pole powierzchni, to komórka ma większe możliwości wchłaniania, ma większą powierzchnię do wchłaniania określonych substancji i również do wydalania określonych substancji. A objętość komórki jest taka sama, czyli komórka, która ma większe pole powierzchni w stosunku do małej objętości, ona będzie mogła szybciej pobierać pewne substancje i szybciej wydalać, więc ona będzie funkcjonować sprawniej.